Oczu przed promieniowaniem UV. Przy okazji celebryci przeszli odpowiednie badania.
Informacja o tym, że nasz wzrok szwankuje, bywa często zaskakująca.
Kiedyś ktoś mi powiedział, czy na pewno jest wszystko w porządku. Ja mówię, no oczywiście, że jest wszystko w porządku. Nie, no okazało się, że tam mam wadę niezbyt dużą, ale mam astygmatyzm, mam minusy. No i od takiej pory stwierdziłem, że przyjmuję to na klatę.
Ludzie z showbiznesu nie wstydzą się mówić o swoich problemach z widzeniem.
Ja mam wadę niedużą wzroku, plus astygmatyzm i podobnie ma mój młodszy syn.
Ale idąc do teatru czy do kina, w momencie, gdy mam czytać litery, no to już potrzebuję właśnie tych okularów. To na pewno. No a na co dzień, no to muszę się trochę pomarszczyć, jak wyjdę bez okularów i zanim zobaczę, jaki tramwaj jedzie, nie? <laughs> Na przykład.
Zdaniem specjalistów na wzrok szczególnie powinny uważać osoby spędzające dużo czasu przed komputerem.
Mam zalecenie od lekarza, okulisty zresztą, że w przypadku pracy przy komputerze mam pracować w okularach zerówkach, dlatego że ma to właśnie chronić mój wzrok.
Kondycję oka osłabia nie tylko wytężona praca przy monitorach, ale też czas spędzany przy intensywnym sztucznym oświetleniu i klimatyzacji.
Faktycznie mam światłowstręt, tak to nazywam, bo całe życie w sztucznych lampach, w studiu naprawdę to osłabia wzrok, dlatego czasami pozwalam sobie na to, na noszenie okularów przeciwsłonecznych nawet w miejscach publicznych, niekoniecznie na zewnątrz, niekoniecznie na słońcu.
Osoby, u których nie wykryto żadnej wady, też powinny dbać o swoje oczy.
Dbam o swój wzrok codziennie, nosząc okulary przeciwsłoneczne z filtrami, to jest bardzo ważne, oraz mam też okulary takie na co dzień, które noszę też do czytania, do komputera. One również zawierają filtry oraz to, jak wyjdę na zewnątrz, się automatycznie przyciemniają.
Staram się używać do tego dobrych szkieł, bo to jest ważne, bo ci, którzy mają okulary, są to czasami okulary no, tak plastikowe, o plastikowych szkłach to bardziej szkodzą niż pomagają, także staram się na to zwracać uwagę, żeby jeżeli to są to okulary słoneczne, to te szkła mi pomagają, a nie dodatkowo niszczą moją powierzchnię oka.
To ważne, narząd wzroku starzeje się tak jak całe ciało, ale proces ten następuje dwukrotnie szybciej, gdy nasze oczy są narażone na działanie promieni ultrafioletowych.
Teraz
Nie, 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 nie mogę podnieść rąk. Czemu? Bo mi jedzie.
Stary, użyj Old Spice w sztyfcie.
Co?
Długotrwała świeżość, by łapać wlot. Zbić pionę z sokołem. I pachnieć zapachniście.
Lub zrobić tak!
Tanio. Metody na głody.
Radość z powrotu do szkoły z MediaMarkt. Kupując laptopa Asus z kartą graficzną GeForce GTX 1050, dedykowaną dla graczy, oszczędzasz 200 zł, płacąc tylko 2999 zł. A kupując iPhone SE 32 GB z czterocalowym wyświetlaczem Retina, płacisz tylko 1199 zł. Więcej okazji w nowej gazetce. Oferta obowiązuje również w sklepie internetowym oraz w sklepach Saturn.
MediaMarkt. Precz z nudą.
Pikawa, daj prackę domową z chemii spisać.
Spoko! Jeszcze! No wypluj to, to sama chemia!
No wymamlał i co ja teraz?
Ach, luzik. Rozum! No. Wyślij mi to zadanie o zakwasach, co ci zadałem.
Chyba o kwasach.
No, o kwasach, kwasach.
Internety, tablety i po co kajety? Właśnie, po co?
Z zeszytami bywa różnie, dlatego Orange daje Ci zestaw naukowy Neostradę z internetem mobilnym za 69,90 oraz tablet i router po złotówce.
Dość.
Znowu wychodzisz, dom jak hotel traktujesz.
Ale za dobę nie płaci.
Taki jesteś mądry? To go sobie weź.
Warto wynieść się od starych. Przenieś abonament do Plusza, nawet 75 giga i nowa Motorola Moto G 5G w super cenie. Plusz abonament, król internetu.
Fajny ten czosnek.
Aha.
Och, tylko ten zapach. No, nie wiem, jak mu to powiedzieć.
Związek na odległość?
No właśnie.
Ale to jest rozwiązanie. W tu Biedronka płacisz 33 grosze za minutę do wszystkich. To takie proste.
O, to niska cena za udany związek?
Produkty z Biedronki polecają tanie telefonowanie w tu Biedronka.
Codziennie niskie ceny.
Jak tanio zdobyć kawę w proszku? Trzeba nabyć kawę za 5,99 i proszek 22,99 za 6 kilo. Chociaż może lepiej nie mieszać. Blp. Tesco. Stopujemy inflację.
A w finale dnia przenosimy się do Krakowa, który od jakiegoś czasu nie może poradzić sobie z problemem graffiti. Antysemickie, wulgarne napisy zalewają miasto. Z dnia na dzień jest ich coraz więcej. Już pod koniec stycznia do Krakowa przyjadą członkowie Knesetu. Radni boją się, że jeśli izraelscy parlamentarzyści zobaczą obraźliwe napisy, to oskarżą Kraków o antysemityzm. Dlatego już teraz własnoręcznie chcą zamalować pseudograffiti.
Kraków najbardziej rasistowskim miastem w Polsce. Właśnie taki obraz stolicy Małopolski wyłania się, jeśli przeczytać napisy na murach.
Właśnie w tym jest problem. To nie są napisy antysemickie, tylko to jest element wojny kibolskiej między kibicami Cracovii a Wisły. Przy czym turysta przyjeżdżający do Krakowa no nie będzie się zastanawiał, nie będzie wnikał w takie niuanse. Widzi przekreśloną gwiazdę Dawida, widzi napisy Żydzi do gazu i myśli, że Kraków jest najbardziej antysemickim miastem w Polsce.
Na zachowania antysemickie szczególnie wyczuleni są turyści izraelskiego pochodzenia, którzy na tego typu przejawy rasizmu reagują zdaniem krakowskich radnych dosyć histerycznie.
Histerycznie to <laughs> mało powiedziane, bo nieraz też, no można powiedzieć, trochę przesadzają, ale fakt faktem po części mają rację, no bo problem jest istotny.
A co gorsza, stale narastający, bo wulgarne bohomazy wyrastają w Krakowie jak grzyby po deszczu.
No praktycznie nie ma budynku, nie ma bloku, na którym nie byłoby przekreślonej gwiazdy Dawida albo antyjude czy Żydzi do gazu. Jest to wielki problem.
Problem jest tym poważniejszy, że już pod koniec stycznia do Krakowa przyjadą członkowie izraelskiego parlamentu. Radni boją się, że kiedy zobaczą wulgarne napisy, posądzą Kraków o antysemityzm.
Nasz orzeł, który byłby gdzieś pokazany, że gdzieś sobie tam wisi na sznurku, też byśmy się na ten temat wkurzali na 100%, no bo każdy się przywiązuje, każdy jest, powinien być przynajmniej każdy patriotą.
To dlatego 19 radnych napisało list do prezydenta Krakowa Jacka Majchrowskiego.
Więc apelujemy tutaj do prezydenta, żeby po pierwsze miasto niestety musi się zaangażować finansowo w usuwanie takich napisów bez względu na formę własności budynku. No i po drugie chcemy też trochę dopingować urzędników krakowskich.
Aby dawali dobry przykład i bez zwłoki usuwali wulgarne napisy z budynków, które należą do miasta. Proponują też, aby przedsiębiorcy zamalowywali pseudografiti na własny koszt w zamian za reklamę, a ci takim pomysłem są zainteresowani.
Graffiti mogą być zastąpione ładnymi reklamami, prawda? I może to już by bardziej jakoś oddziaływało na tych młodych ludzi, żeby tego nie niszczyć.
A to się może sprawdzić. Ta reklama rok temu zakryła antysemickie napisy. Od tego czasu nikt nie popisał ani jej, ani kamienicy. Anna Kutrzuba, Superstacja.